Siemaneczko ziomeczki, witam Was w kolejnym filmiku na naszym kanale. Dzisiaj zrobimy sobie piosenkę zespołu KISS. I Was Made for Lovin' You Baby w wykonaniu żeńskiej, damskiej. <laughs> Mam nadzieję, że Wam się spodoba. E, akordy potrzebne do zagrania tej piosenki to E-moll, A-moll, G-dur, D-dur i C-dur. Zwrotkę zaczynamy od akordu E-moll i gramy dwa razy. Następnie mamy G, D-dur i E-moll. Znowu mamy E-moll, G-dur, D-dur i zmiana na C. Refren zaczynamy od akordu E-moll i gramy go dwa razy. Teraz A-moll, E-moll, A-moll. Następne dwa akordy to E-moll i D-dur i te akordy rozdzielamy tak, że na E-moll mamy dwa uderzenia na dół, a na D kończymy bicie, czyli tą e, linijkę Wam zagram. Tonight I wanna give it all to you. In the darkness, there's so much I wanna do. Tonight I wanna lay it on your feet, 'cause girl, I was made for you, and girl, you were made for me. I was made for loving you, baby. You were made for loving me. I can't get enough of you, baby. Can't you get enough of me? Cyk! I ta cała piosenka jest na tych samych akordach, nic tam później się nie zmienia, czyli zwrotki i refren macie dokładnie tak samo. Mam nadzieję, że Wam się podobało.
A i ważna rzecz, bo ta piosenka jest tak mm, strojona pomiędzy dźwiękiem E, a pomiędzy Dis. I to jest, mm, prawdopodobnie oni tam hercami coś się bawili, bo gitarę standardową jak ustawiacie, to macie czterysta czterdzieści herców, a oni mają coś tam niżej, więc tu musielibyście pokombinować, jeśli chcielibyście grać z oryginalnym podkładem, to tam troszeczkę tą gitarę trzeba minimalnie w dół przestroić. Ale tak jak mówię, to jest pomiędzy E a Dis, to tam sobie już musicie sami obczaić.
Dokładnie, a tak to mamy nadzieję, że nasza wersja Wam się podobała, także trzymajcie się. Mua!